To miał być wieczór Wojtka, a stał się jego koszmarem. Puchar Króla z trzyligowcem, idealna szansa dla zmiennika, ale nie w Barcelonie. Hansi Flick zrzucił bombę. Do bramki wrócił Marc-André Ter Stegen po 7 miesiącach przerwy. Polak przyspawany do ławki musiał patrzeć, jak Niemiec zachowuje czyste konto i odzyskuje tron. Po meczu trener był brutalnie szczery. Ter Stegen to kapitan, jest tu od 12 lat. Chcieliśmy pokazać, że wrócił. To brzmi jak wyrok dla Szczęsnego. Od miesiąca Polak nie powąchał murawy. Miał być ratownikiem, a stał się numerem 3? Statystyki są bezlitosne, ostatni mecz zagrał 9 listopada. Czy Szczęsny podniesie się po tym ciosie? A może to początek końca jego przygody na Camp Nou? Hierarchia jest jasna. Król wrócił, Polak na boczny tor. Co myślicie o decyzji Flicka? Czy Wojtek jeszcze zagra? Dajcie znać w komentarzu.